Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku legenda futbolu przyłapana na kradzieży alkoholu. Ronaldinho i Xavi odpowiadają, czy Messi jest najlepszym piłkarzem. Przyjaźń między Coutinho i Lewandowskim. Lewy trzecim najlepszym strzelcem w historii Bundesligi. Wjechał prostymi nogami w rywala. Kuba Błaszczykowski ze łzami w oczach. Jeżeli interesujesz się piłką nożną i nie chcesz, żeby omijały cię takie filmy jak te, no to subskrybuj kanał na dole, czerwony przycisk. Zachęcam także do zostawienia łapy w górę, bardzo dziękuję. No i przypominam, że na sklepie Ostatni Gwizdek Shop nowa kolekcja, koszulki, bluzy, case'y. Link znajdziecie w opisie Ostatni Gwizdek Shop. Gorąco zachęcam, gorąco polecam. Jak wiecie, niedługo święta. A jeżeli nudzicie się, no to zachęcam do popykania w football team kropka p l. Jest to darmowa gra przeglądarkowa w trybie menedżera piłkarskiego. Gram w nią także ja, mam tam swój klub, dlatego jeżeli masz plus sto piętnaście overall, zapraszam cię do mojego klubu. A jeżeli nie grasz i dopiero teraz zaczniesz, no to po prostu zarejestruj się, link masz w opisie. Z mojego linku dwieście punktów energii na start. No i życzę miłego oglądania. Dzisiejsza zagadka będzie nieco nietypowa. Brzmi ona następująco. Ile członków liczy grupa na Facebooku Ostatnie Gwizdki? Odpowiedź standardowo poznacie na końcu materiału, a Was zachęcam do sprawdzenia się i podania rozwiązania zagadki w sekcji komentarzy. Powodzenia! Ponad rok temu na naszym kanale pojawił się film pod tytułem Piłkarze, którzy przegrali z alkoholem. W nim była mowa między innymi o byłym angielskim pomocniku Paulu Gascoigne, przydomek Gaza. Piłkarz między innymi takich klubów jak Tottenham, Newcastle United czy Lazio Rzym jeszcze podczas swojej kariery popadł w nałóg alkoholowy, a także w depresję. Na skutek tego miał kilka prób samobójczych. Ostatnio mogliśmy się dowiedzieć, że Gaza ukradł z jednego ze sklepów w Londynie butelkę alkoholu, która była warta około dziewięć funtów. Czujni ochroniarze wyłapali i podążyli za pięćdziesięciodwulatkiem. Piłkarz przeprosił za ten incydent, po czym zapłacił za butelkę. Co ciekawe, jeszcze wcześniej można było usłyszeć o tym, jak Paul pozował z kibicami do zdjęć w zamian za darmowy alkohol. No cóż, wszystko na to wskazuje, że przez tyle lat Gaza nie potrafi poradzić sobie z uzależnieniem. Kartka z kalendarza. szesnastego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku założono klub piłkarski A C Milan. Siedmiokrotny zdobywca Ligi Mistrzów. Tego samego dnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku urodził się Mats Hummels, reprezentant Niemiec oraz piłkarz Borussii Dortmund. Ostatni gwizdek solenizantowi życzy wszystkiego najlepszego.
Leo Messi ostatnio sięgnął po szóstą złotą piłkę w karierze, tym samym prześcigając Cristiano Ronaldo, który ma ich na koncie pięć. Argentyńczyk bez wątpienia jest jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. A czy najlepszym? To jest trudne pytanie, z którym wiele profesjonalnych piłkarzy, czyli można powiedzieć kolegów z branży, ma problem. Ostatnio w wywiadzie z hiszpańską marką Ronaldinho postarał się odpowiedzieć na pytanie, czy Messi jest najlepszym piłkarzem na świecie. Cieszę się, że Messi sięgnął po złotą piłkę. Grając w Barcelonie byliśmy dobrymi kolegami. Nie lubię jednak porównań. Ciężko mi powiedzieć, że to właśnie on jest najlepszym zawodnikiem w historii. Mieliśmy przecież takich piłkarzy jak Maradona, Pele, Ronaldo. Nie można zatem powiedzieć, że Messi jest numerem jeden. Na pewno jest najlepszy w swojej erze. Jego inny były klubowy kolega Xavi w wywiadzie dla La Vanguardia tak wypowiedział się o Lionelu. W dwa tysiące dziewiątym roku już mówiłem, że jest najlepszym piłkarzem w historii. Robił to co Maradona, Pele, Cruyff, Di Stefano, wszyscy wielcy. I to w czasach, w których wszystko się już wyrównywało ze względu na obciążenia fizyczne i taktykę. Dziś wszyscy podejmują wysiłek na granicy swoich możliwości, a Leo pozostaje najlepszy. Codziennie zaskakuje, robi różnicę. To zwycięzca, bestia w rywalizacji, nie znosi porażek, jest liderem, ma idealne ciało do uprawiania piłki nożnej i bardzo silną mentalność. Jest fantastyczny. To niewątpliwie najlepszy piłkarz w historii i może jeszcze grać przez długi czas. Jest szybki fizycznie i mentalnie. To połączenie sprawia, że nie da się go zatrzymać. Niektórzy mają jedno albo drugie, ale tylko on posiada obie te cechy na najwyższym poziomie. To wstyd porównywać Messiego z jakimkolwiek innym piłkarzem. dziewięćdziesiąt procent jego występów jest dobrych, nie można go zatrzymać. W minioną sobotę w ramach Bundesligi Bayern Monachium mierzył się z Werderem Bremą. Mecz zakończył się wynikiem sześć do jednego dla drużyny z Monachium. Sam Lewy zdobył w tym spotkaniu dwie bramki. Dziś jednak nie tylko o Robercie, bo porozmawiamy także o Coutinho, który do Bayernu został wypożyczony latem tego roku z F C Barcelony. Brazylijczyk w spotkaniu z Werderem Bremą zdobył w pięknym stylu hat-tricka i do tego dorzucił dwie asysty. W takich słowach po meczu wypowiedział się na temat Brazylijczyka Robert Lewandowski. To był jego wieczór. Był świetny z piłką, miał wiele dobrych wyborów. Potrzebujemy takiego gracza. Pokazał, jak dobrym jest piłkarzem. Drzemie w nim wielki potencjał. Po meczu Robert na swojego Instagrama wrzucił dwa zdjęcia. Na jednym dwójka dzieci, jedno w koszulce Coutinho, drugie w koszulce Lewandowskiego. Na drugiej fotografii dwójka bohaterów tamtego spotkania, Robert i Filipe. Nas Polaków może to tylko cieszyć. Miejmy nadzieję, że dobre relacje poza boiskiem wpłyną także na jeszcze lepszą grę na boisku zarówno Polaka, jak i Brazylijczyka.
Skoro już jesteśmy przy temacie Polaka Rodaka, warto wspomnieć o tym, że te dwie bramki, które zdobył w ligowym meczu z Werderem Bremą, były jego kolejno dwieście dziewiętnastym i dwieście dwudziestym golem w Bundeslidze. No i właśnie tą dwieście dwudziestą bramką Polak wszedł na trzecią pozycję najlepszych strzelców w historii niemieckiej ligi. Tyle samo bramek ma także Jupp Heynckes. Przed Robertem jeszcze drugi Klaus Fischer, który ma na swoim koncie dwieście sześćdziesiąt osiem bramek i Gerd Müller z trzysta sześćdziesięcioma pięcioma golami w Bundeslidze. Jak myślicie, czy Lewy ma szansę na stanie się liderem tej klasyfikacji? Dajcie znać w komentarzu. Brutalne obrazki mogliśmy zobaczyć w meczu dziewiętnastej kolejki Ekstraklasy pomiędzy Koroną Kielce a Cracovią. Tam w trzydziestej ósmej minucie Rodrigo Zalazar wyprostowanymi nogami wjechał w nogi Michała Helika. Urugwajski piłkarz natychmiast został ukarany żółtą kartką, jednak po konsultacji V A R sędzia zmienił decyzję i piłkarz Korony Kielce ujrzał czerwoną kartkę. Co za bandytyzm. Przyjdź z Eintrachtu Frankfurt i bądź zapamiętany tylko ze śmiesznego nazwiska i próby urwania nogi. Panie Zalazar, duża sztuka. Wspaniale, że do Ekstraklasy trafiają piłkarze jak Zalazar z Korona Kielce, którzy tak wzbogacają naszą ligę. Zasłużona czerwień. Bandycki atak. Na szczęście to młody chłopak, może się jeszcze ogarnie. czternastego grudnia Kuba Błaszczykowski obchodził swoje trzydzieste czwarte urodziny. Po meczu Wisły Kraków z Pogonią Szczecin kibice Białej Gwiazdy z trybun złożyli Kubie życzenia. Widać było wzruszenie na twarzy reprezentanta Polski. Zobaczcie to sami.
Posłuchaj! Kibice Wisły chcieli ci złożyć najserdeczniejsze życzenia urodzinowe. Życzymy ci szczęścia, żeby uśmiech zawsze gościł na twojej twarzy. Życzymy ci pomyślności w realizacji swoich marzeń i celów. Życzymy ci przede wszystkim zdrowia, żeby zdrowie cię nie opuszczało, żebyś pojechał w przyszłym roku na Mistrzostwa Europy, przywiózł stamtąd najlepiej złoty medal. Posłuchaj! Cisza! Kubuś, życzymy ci przede wszystkim jeszcze wytrwałości i cierpliwości w ratowaniu naszego klubu. Wiemy, jesteśmy przekonani o tym, że z tobą u steru Wisła nigdy nie zginie, że będziesz naszym kapitanem zawsze. Bądź sobą, nigdy się nie zmieniaj, bo jesteś naszą nadzieją na lepsze jutro! Kuba Błaszczykowski!
Odpowiedź na zagadkę. Grupa na Facebooku Ostatnie Gwizdki ma w swoich szeregach ponad trzy i pół tysiąca członków. Jeżeli jeszcze w niej nie jesteś, znajdź Ostatnie Gwizdki na fejsie i wbijaj do nas. Czekamy na ciebie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.